Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Mamy godzinę 8:30, ja już kończę się szykować. Będziemy jechać dzisiaj na fizjoterapię. Mąż jedzie ze mną. Pomyślałam, że dzisiaj zacznę nagrywać vloga. Właśnie kończę się szykować. Jedziemy na fizjoterapię, jedziemy jeszcze do apteki. Na szybko jedziemy, nie jedziemy na żadne tam zakupy, bo mąż dzisiaj idzie do pracy, tylko chce ze mną pojechać. Powiem Wam, że nawet dobrze, bo pogoda dzisiaj nie sprzyja warunkom drogowym. No powiem Wam, że strasznie pada, wieje, a ja nie lubię jeździć w taką pogodę do Reykjaviku. Więc mąż dzisiaj jedzie ze mną. Na szczęście ma na zmianę nocną i może ze mną pojechać. Później przyjedziemy, będę robić obiad i dzisiaj, słuchajcie, chcę upiec ponownie chleb. O, wałek. Dzisiaj chcę ponownie upiec chleb i zobaczymy, jak mi dzisiaj wyjdzie. Bo dzisiaj chcę dodać do niego trochę, znaczy nie trochę, tak jak jest w przepisie, chcę dodać jeszcze ziarna słonecznika. Ostatnio jak piekłam, to dałam tylko siemię lniane i pestki dyni. Z góry tylko posypałam sezamem i pestkami dyni i chyba siemieniem też. A mam słonecznik, pestki słonecznika, więc zrobię wedle przepisu, tak jak jest w przepisie, żeby też dodać pestki słonecznika. Więc zobaczymy, jak wyjdzie. Może jak się upiecze później, jak wrócimy z fizjoterapii, to będę to robić, ale to chyba raczej będę robiła w międzyczasie też obiad. Dzisiaj mam fajny plan na obiad. Mąż ostatnio, słuchajcie, nie, nie mąż. Razem kupiliśmy ostatnio w Costco młode ziemniaczki. I mąż ostatnio sobie wymyślił, że zrobi ziemniaki tak, jak robiła kiedyś jego babcia. I właśnie ugotował je w mundurkach, dodał do tego troszkę masła, wymieszał w garnku i na to posypał koperek. Ja przyszłam z pracy i wiecie, tak te ziemniaczki, trochę ich zostało, bo mąż zrobił sobie obiad. Ja byłam w pracy wtedy, więc ja obiad jadłam w pracy, więc mąż sobie przygotował, ale trochę tego zostało dla mnie. Znaczy po prostu zostało. Myślał, że ja zjem, a mówię, nie, nie, ja nie będę jadła, ale wiecie, tak <laughs> przechodziłam koło pojemnika, w którym zostało kilka ziemniaczków, bo on ich w ogóle nie dusił, tylko wiecie, tak na pół przekrajał, a one były gdzieś takiej wielkości. I tak spróbowałam jedną połówkę, mówię, jejku, jakie to dobre. Więc dzisiaj na pewno takie ziemniaki będą. Do tego Coś jeszcze wymyślimy, zobaczymy i dzisiaj chcę zrobić taki obiad właśnie z młodymi ziemniakami. Chodzą za mną te ziemniaki, co ostatnio właśnie mąż robił, bo jak Wam mówię, jak mówiłam wcześniej, bardzo mi posmakował, więc chcę, żeby mi pokazał, jak on to robi, bo będę mogła sama później powtarzać, bo ja tego nigdy nie robiłam, wiecie. A tutaj naprawdę bardzo był fajny smak tych ziemniaków. No, także moi drodzy, my się zbieramy, słyszę, tam mąż z kimś rozmawia chyba na FaceTime'ie, więc pomału będziemy się zbierać. Jeszcze musimy zatankować samochód i też chcemy troszeczkę wyjechać wcześniej, bo wiecie, różnie to na drogach bywa i różnie z naszym tunelem, bo my musimy przez tunel się przedostać do Reykjaviku, a wiecie, różnie bywa, czasami bywa zamknięty i jest stres, czy go otworzą na daną porę, wiecie, czy w porę go otworzą, żebyśmy mogli dojechać, bo na przykład tak jak jadę na fizjoterapię do Reykjaviku i bym nie dotarła, albo bym miała w planach, nie wiem, coś po prostu nie mogłabym dojechać, muszę to zgłosić dzień wcześniej, do godziny 17, wyobraźcie sobie. W dany dzień, no chyba że naprawdę by było już coś takiego, nawet nie wiem, wiecie, nie wiem jak to by było brane pod uwagę, jakbym zadzwoniła, że na przykład jest tunel zamknięty, czy by to wzięli pod uwagę, bo jeżeli nie przyjadę na fizjoterapię, to pokrywam koszty, czekajcie, a nie mam tu telefonu, bo bym wam przeczytała. Pokrywam koszty od odmowy tej fizjoterapii, coś takiego, wiecie, więc nie wiem, jakie to są koszty, ogólnie nie mam żadnego <laughs> pojęcia, jak to wygląda, więc wolę pojechać szybciej, bo to różnie bywa u nas, czasami tunel bywa zamknięty, więc wolimy wyjeżdżać troszkę wcześniej i tam ewentualnie poczekać, albo zajechać, bo to jest blisko polskiego sklepu, zajechać sobie do polskiego sklepu po drodze lub jakiegoś sklepu, niżeli, wiecie, tutaj być jeszcze w tym miasteczku i nie przejechać przez tunel. Mogłabym objechać zatokę naokoło tunelu, ale to jest, słuchajcie, koło chyba godziny, jakoś tak chyba koło godziny drogi. No i kilometrów też jest trochę, więc zawsze przez ten tunel jest krócej. Ale ostatnio bywał zamknięty lub bywał wstrzymywany, bo dużo turystów też jeździ i wiecie, jak jest taki nawał samochodów, to oni też z jednej strony zamykają, żeby mogła druga strona spokojnie przejechać i dopiero otwierają. Też zamykają, jak przyjeżdżają karetki, więc wiecie, no różnie bywa, dlatego wolę zawsze wyjechać wcześniej. Dobrze, to by było tyle w temacie. Zbieramy się, jedziemy i oczywiście odzywam się do Was w drodze. Zobaczymy, jak to będzie, ile ludzi będzie dzisiaj na fizjoterapii, bo wiecie, to co zależy też chyba od dnia i od godziny, bo jak mam na godzinę 10, to jest mało ludzi, zauważyłam na tą porę, ale jak już mam na popołudnie, to już jest więcej osób i ostatnio nawet musiałam czekać chwilę, żeby zwolniło się dla mnie miejsce na fotelu, gdzie są Czekajcie, to są takie przyklejane elektrody, tak? Takie, wiecie, stymuluje to mięśnie i jak to się nazywa? Jak sobie przypomnę i będę na fizjoterapii, to Wam powiem, co mi tam przyklejają, bo teraz sobie nie mogę przypomnieć. Ale takie mam tu przyklejane właśnie elektryczne, że impulsami takimi elektrycznymi mi tutaj właśnie i na kark, tu na ramię i tutaj też na kręgosłup mam przyklejane, że to mi tak właśnie takimi prądami elektrycznymi rozmasowuje, pobudza moje mięśnie i nerwy do pracy. Dobra, tyle w temacie. Także zbieramy się i oczywiście widzimy się w dalszej części tego filmu. No to idziemy na fizjo. Dużo ludzi dzisiaj nie ma, także, ale ja mam swój czas, wiecie, więc na 10:00 zawsze jestem umówiona. Jestem już na miejscu, już jestem tutaj na fotelu. Najpierw rozmowa z fizjoterapeutką oczywiście, a teraz jestem podłączona do impulsów takich elektrycznych, które stymulują nerwy i mięśnie do działania. I mam podłączone tutaj dwa, jeden na ramieniu i jeden tutaj właśnie na tym karku, gdzie doznałam urazu. No ale też mam podłączone, słuchajcie, na dolnym prawym, znaczy na dolnym, na prawym biodrze, bo coś się zaczęło mi biodro odzywać, ja Wam tego nie mówiłam, ale od dwóch chyba tygodni, bo już powróciłam na terapię, fizjoterapeutka moja była na urlopie i właśnie jak ona była na urlopie, to mi się to wydarzyło, że jak siedzę, wiecie, troszkę dłużej, czy przy komputerze, to nie mogę wstać. Jak wstaję, to muszę chwilę stanąć w miejscu, nie mogę zrobić kroku, bo prawe biodro odmawia mi posłuszeństwa. Nie mogę zrobić kroku, jest silny ból i ten ból ciągnie się od strony lędźwi, po prawej stronie, idzie przez pośladek i ciągnie do kolana. I tak wiecie, i z przodu, i z tyłu uda. Nie wiem, co to jest, no ból jest niesamowity, więc też tutaj prądami to troszeczkę rozmasowujemy. Zobaczymy. No powiem Wam, że nie miałam wcześniej takiego bólu, a teraz siedzenie po turecku, to co ja uwielbiam, wiecie, jak nieraz edytuję dla Was filmy, no to siedzenie po turecku to dla mnie to jest, było kiedyś bardzo wygodna, była to dla mnie bardzo wygodna pozycja, a teraz mogę zapomnieć. Ja chwilę posiedzę, słuchajcie, normalnie z nogami na dół, postawionymi na podłodze i po 5 minutach jak chcę wstać, no to jest ból.
Obawiam się, co to może być, czy to jest staw biodrowy, czy to jest rwa kulszowa, nie wiem, będę musiała iść do lekarza, bo też fizjoterapeutka mi powiedziała, już teraz jest moja druga wizyta u niej właśnie z tym bólem i mi powiedziała, że dobrze, żebym się udała do lekarza, żeby lekarz wysłał mnie może na jakieś prześwietlenie i to sprawdził.
Éta í þessu sko, hundleiðilegt.
Także zobaczymy, jak to będzie. Widzę, że pan tam na fotel się, na fotel troszkę głośno, <laughs> na fotel drugi się
Sjá hvernig þróunin verður. Já, af því að meðan hann er svona veikur, þú veist, með þetta steradæmi, þá förum við kannski bara með hann í vetur og svo næsta sumar þá frekar í sveitina.
tam będzie zaraz rozsiadał, będzie tam zaraz siadał, więc ja się rozłączam i widzimy się później.
Já.
Odezwę się do Was później.
Bara nenni ekki að fara.
I przyjechaliśmy jeszcze do apteki Lifia, bo tutaj mąż ma coś do odebrania. I powiem Wam, że nie w każdej aptece Lifia jest to samo. W niektórych aptekach nie ma pewnych rzeczy, więc idziemy tutaj, bo w tej zawsze są dla męża te rzeczy. A ja idę jeszcze sobie zobaczyć tam na tabletki, bo to jest duży wybór. I mąż poszedł tam coś przymierzać na nogę, a ja sobie tutaj zobaczę na tabletki, zobaczę, jaki jest wybór i szukam jednych leków, a czyli takich, wiecie, witaminowych. I nie wiem, czy znajdę tutaj, bo wiem, że ciężko na Islandii. Jest bez stres. Te tabletki są bardzo dobre na włosy, na paznokcie. Koleżanka brała i zachwalała. Ale nie widzę tutaj nic. Chyba z tej serii nie będzie, bardziej z innej serii. Tej serii innej to też nie widzę, żeby tu mieli. Się chyba zapytam, czy mają. I moi drodzy, jesteśmy już w domu. Powiem Wam, że dzisiaj taka brzydka pogoda. Jak jechaliśmy do domu, jeszcze w Reykjaviku była taka mgła. Pada cały dzień, jakoś tak nieprzyjemnie i zrobiło się bardzo chłodno. Nie wiem, jakoś lato w tym roku nie jest długie. Byliśmy w aptece, jak widzieliście, i mąż w tej aptece właśnie widział, bo byliśmy w różnych aptekach, ale nie było niestety. Nawet w Orkuhusit jest ta apteka Lifia, ale nie było niestety tej rzeczy, którą mąż chciał. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Byliśmy jeszcze w jednej aptece, też nie było, no i pojechaliśmy do tej, w której mąż to widział i udało mu się kupić, a mianowicie taką opaskę na kolano. Ja nie wiem, czy ja Wam wspominałam, chyba Wam wspominałam, że mężowi odzywa się kolano z lat młodzieńczych. Niestety miał tam wstawianą chyba rzepkę czy łękotkę, także ma plastik po prostu w kolanie i odzywa mu się teraz ból kolana. I wie, że słyszał, że te właśnie, co tutaj jest w środku? Słyszał, że te opaski, aha, ulotka, że te opaski takie fajnie działają na kolana. Troszkę też o nich poczytał i pomyślał, że po prostu spróbuje sobie ją kupić i ją nosić. Tutaj możecie zobaczyć, że są jakieś tam działania tej opaski na kolano. Jakieś tam, wiecie, że dobrze robi tym kolanom. No mąż ma prawe? Prawe?
Chyba prawe kolano po operacji i no i zaczęło się odzywać, wiecie, w wieku 19 lat niestety został pobity baseballem po kolanie, więc sobie możecie wyobrażać, jakiego kolano mogło wyglądać. I było tam niestety, musiał być wstawiany plastik i teraz to kolano mu się odzywa i nie wiem, zobaczymy, czy do wakacji się poprawi, a jak nie, to po wakacjach będzie zmuszony pójść do lekarza i sprawdzić to kolano, bo wiecie, stawy się odzywają po pewnym czasie, tak jak moja synowa za czasów dzieciństwa miała właśnie też coś z kolanem i teraz kolano jej się ponownie odezwało, to samo kolano i miała niedawno operowane. W związku z czym widzę, że niestety nasze stawy, jeżeli są raz uszkodzone, to po pewnym czasie widzę, że się odzywają. I dużo osób mi mówiło, wiecie, że właśnie tak jest, że jak się ma uszkodzenie jakieś za czasów dziecięcych czy młodych lat, to po jakimś czasie się odzywa ponownie. No, także taka opaska kupiona. Ja też szukałam, słuchajcie, takich suplementów. Mówiłam Wam wcześniej witaminy, ale to są suplementy, które myślałam, że dostanę na Islandii, bo mają tutaj, słuchajcie, różne firmy i wydawało mi się, że te suplementy będą, ale niestety tego tutaj nie sprowadzają na Islandię. Nawet pytałam pani w aptece, ale mówiła, że niestety u nich tego nie ma, żebym szukała gdzie indziej, ale nawet jak, słuchajcie, wpisuję sobie, bo ja często jak coś szukam, to wpisuję konkretną nazwę danego produktu i piszę i w Islandii albo in Iceland, ale najlepiej piszę to po islandzku, au Islandii. I wtedy wyszukuję mi, jeżeli to jest dostępne na Islandii, to wtedy wyskakują mi sklepy, w których mogę to kupić. A tych suplementów niestety nie mogę kupić tu na Islandii. Wyskoczyła mi nie drogeria, tylko taka apteka internetowa, taka jakby międzynarodowa, gdzie były ceny koron islandzkich, tak jak tutaj płacimy, było wszystko w koronach islandzkich. I myślałam, że tutaj to na miejscu, wiecie, jest taka apteka internetowa, ale niestety jest to za granicą i jak wrzuciłam do koszyka i chciałam, wiecie, sprawdzić czas dostawy, no to niestety dojdzie do mnie, jak ja już będę na wakacjach, czyli to nie jest tutaj, wiecie, na Islandii, tylko gdzieś sprowadzane, gdzie oni właśnie od razu podają wszystkie ceny w koronach islandzkich. I no czas oczekiwania jest dłuższy z wysyłką, więc nie ryzykowałam, bo było, że jedne te suplementy doszłyby, jak my już będziemy na wakacjach, a drugie jeden dzień przed naszym wyjazdem na wakacje. No to kto by ryzykował, nie? Więc zobaczę, czy są te suplementy dostępne w Polsce. Jeśli tak, to kupię sobie po prostu w Polsce, bo w Polsce będziemy. Więc wstrzymuję się na razie. Niestety myślałam, że uda mi się tutaj kupić i już móc je stosować, ale no niestety, niestety. I pokazywałam Wam właśnie tę witamina bez stres. Nie wiem, czy ona jest dostępna w Polsce, ale tutaj koleżanka właśnie ją brała i nie to, że miała po prostu stres, ale ona jej pomogła bardzo na paznokcie. Bardzo jej urosły włosy, poprawiła się skóra. Także jeżeli jest u Was bez stres, to polecam Wam, bo naprawdę widziałam, jak te tabletki działają i ja chyba też je kiedyś, nie wiem, czy kiedyś jednego opakowania lub dwóch nie używałam. Tylko wiecie, u mnie paznokcie to są, o właśnie wczoraj też sobie uzupełniłam na nowo i kolejny baby boomer poszedł, ten paznokieć mi się złamał, więc musiałam jego dorobić, ale pomyślałam, że jak już jego robię, to sobie uzupełnię na nowo żelem i tak samo jak było żel Indigo, do tego baza hybrydowa też z Indigo, no i tutaj żel biały jest z Claresy, zrobiłam sobie, wiecie, takie stempelki, no i później tylko poszedł na to top z Semilaka. Jedna z Was pytała mnie, gdzie ja kupiłam żel z Indigo. Tutaj na Islandii jest strona internetowa i tutaj właśnie na Islandii są żele z Indigo sprzedawane, nie tylko z Indigo, ale różne inne też. I właśnie tutaj, <clears throat> przepraszam, zamówiłam sobie ten żel. I zamówiłam właśnie żel z Indigo. Bazę dostałam chyba w gratisie, tą, którą mam i będę musiała domówić, bo jest piękna. Taka jest lekko brokatowa. Ja nie wiem, czy kamera to ujmie. Nie, nie widać chyba. Nie wiem, nie jestem pewna. Ale one są takie brokatowe, jak wiecie, pod światło tak się fajnie świecą. Ta baza jest właśnie z takim brokacikiem delikatnym. I jeszcze była tam baza inna. Ja chyba zamówiłam bazę, żel i dostałam właśnie tą w gratisie. Więc będę musiała sobie ją osobiście sama zamówić. No, także paznokcie zrobione, cieszę się. Miałam robić, wiecie, dzisiaj, ale pomyślałam wczoraj po pracy, że zrobię, będę miała dzisiaj z głowy. Więc dzisiaj będę piekła chleb, jak Wam mówiłam. Chyba Wam mówiłam, nie wiem, czy rano wspominałam, że będę chciała zrobić chleb. Także idę się przebrać, idę szykować obiad. Mąż już tam też chyba coś robi, coś mówił, że będzie robił, więc ja pokroję ziemniaki, nastawię, raczej wiecie, poprzekrajam, nastawię, on je dokończy, jak się ugotują, pokaże mi, jak te ziemniaki ostatnio robił. No a ja zrobię resztę i też wstawię ciasto na chleb, żeby później móc go upiec. I dzisiaj, tak jak powiedziałam, chyba Wam mówiłam, wiecie co, nie jestem pewna, bo rozmawiałam i z mężem, i z koleżanką, więc nie wiem, czy Wam mówiłam, że też dodam słonecznik. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Opaska kupiona, po to też specjalnie tam zajechaliśmy do tej apteki. Wiecie co, jedna apteka, która jest na całej Islandii i nie w każdej wszystko jest. Tak dziwnie, nie? Bo akurat w tych, może to akurat ta jest duża, bo w tych mniejszych nie było tych opasek, były zupełnie inne, a mąż chciał koniecznie tą, więc musieliśmy pojechać troszeczkę Dalej i do innej apteki, ale dostaliśmy, więc super. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeżeli jesteście ciekawi, możecie sobie też zrobić zdjęcie tej opaski, jeżeli coś szukacie. One są chyba też dostępne w Polsce. I jakbyście chcieli wiedzieć, czy przynosi ulgę, czy jest poprawa, to będę się starała Wam dać znać. Zapytam męża, jak się po niej czuje, czy jest troszkę lepiej, bo mogę Wam taką informację od niego podać, nie ma tutaj problemu. Dobrze, idę się przebierać i idę szykować obiad i oczywiście też w międzyczasie ciasto na chleb. A dziś na obiad młode ziemniaczki. Tutaj już mam gotowe buraki, tu mi się smażą. Piersi z kurczaka. A tutaj już wyrabiam ciasto na chleb, który ostatnio robiłam i tym razem dodałam słonecznik, bo wtedy nie miałam i zobaczymy, jak wyjdzie teraz. Teraz się wyrabia, na 30 minut po wyrobieniu będzie zostawał do wyrośnięcia i później jeszcze raz się będzie wyrabiał. Pierwszym razem bardzo smakował, więc zobaczymy, jak wyjdzie tym razem. I obiad gotowy. Młode ziemniaczki z koperkiem, piersi z kurczaka smażyłam na maśle klarowanym i są fajne, kruche, o wiele lepiej smakują na maśle klarowanym jak na oleju. I do tego buraczki. Także jeżeli Wy coś teraz jecie, to życzę Wam smacznego. Dobre?
Tak.
Super. To my zaczynamy. Zabieramy się za nasz obiad, bo już jesteśmy głodni. I chlebek po 30 minutach podwójnego rośnięcia wygląda tak. Ja go teraz posmaruję tutaj wodą. Ładnie wyrósł. Nie? Ładnie wyrósł, co?
Mhm.
Posmaruję go wodą. Już piekarnik mi się nagrzał.
Wodą?
Tak, wodą, no. Zeszłym razem smarowałam mlekiem, ale teraz posmaruję wodą i posypię jeszcze z góry ziarnami. I chleb mamy upieczony, już go wyjęłam nawet, słuchajcie, z papieru, się troszeczkę studził przy oknie. I wiecie co, studzę go na kratce z Thermomixa, nie z Thermomixa, co ja mówię, z Ninja. Mam takie dwie krateczki, pomyślałam, że na kratce fajnie będzie stygł. No i z góry, słuchajcie, posypałam tylko, no, mówcie, pestkami dyni i pestkami słonecznika, ale powiem Wam, że pięknie wyrósł. Poczekam, aż on przestygnie, już jest chłodnawy. I zrobię sobie kromeczkę, może nawet teraz. Poczekajcie, odstawię Was tutaj, może w tą stronę. Postawię kamerę, żeby przypadkiem mój mąż nie wszedł w kadr. I spróbujemy. Spróbujemy, co? O, ale ciężki, wiecie. Mamy.
I ukroimy tutaj piętkę. O, ja lubię, jak on tak chrupie, wiecie. I powiem Wam, że poprzedni w ogóle mi się nie kruszył. Był taki fajny, wilgotny i przez chyba jedliśmy go 3 dni i cały czas był w tym samym smaku, idealny. I zobaczcie. Proszę bardzo, tak wygląda po przekrojeniu. Może ja wezmę kamerę teraz w rękę. O, pokażę Wam lepiej. O, tak wygląda chleb po przekrojeniu. Może o, bardziej do góry. Tak. I kromeczki piękne. Teraz mi one przestygną. Chleb odstawię na kratkę. Niech on sobie tutaj na kratce stygnie. Później go zawinę, wiecie, w ten papier, co piekłam, bo też tutaj papier mam odłożony, więc go zawinę i w woreczek i tak będę przechowywać w chlebaku. No ale powiem Wam, drugi raz robiony. Bardzo nam tamten smakował, więc zdecydowaliśmy się, że zrobię ponownie, bo tamten był pyszny. Więc ten, jak widzę tutaj, po tym środeczku też będzie taki dobry jak tamten. Polecam Wam, to jest chleb z indeksem glikemicznym, niskim indeksem glikemicznym. W ostatnim filmie, jak go piekłam, macie tam wypisany przepis. Możecie wyrabiać w robotach ręcznie, nie musicie mieć do tego Thermomixu. No naprawdę. I nie obawiajcie się, że on będzie taki, wiecie, mokry, ciężki, jak będziecie przekładać do foremki, on później w foremce jeszcze fajnie wyrośnie i on jest taki bardziej zbity, no bo to jest, wiecie, chleb na mące pszennej, żytniej i żytniej razowej. Także taki wychodzić będzie. No, także ja poczekam, niech on jeszcze tutaj troszeczkę przestygnie i za chwilkę sobie zrobię właśnie z masełkiem i tylko z pomidorkiem. Lubię taki świeży chlebek właśnie jeść tylko z masłem i z pomidorem. I mamy już wieczór, słuchajcie, już przyszłam się wykąpać, będę za chwilę brała prysznic, będę też myła głowę. Ostatnio pokazywałam Wam mój demakijaż, który wykonywałam, ale nie pokazałam Wam pielęgnacji wieczornej i moja pielęgnacja się ostatnio zmieniła, a pytałyście też, jaką teraz mam pielęgnację, a więc tak, po demakijażu całym to się nie zmieniło, bo to od dłuższego czasu jest cały czas. Używam toniku z Ziai, jest to tonik z liście, jest to tonik liście zielonej oliwki, o, może tak, to jest ten tonik i on ma fajny taki właśnie tutaj spray, jest rureczka w środku i naprawdę świetnie rozpryskuje się po całej twarzy. Tak wiecie, jest taka fajna bryza, więc idzie najpierw tonik, tonik mi się wchłania, następnie idzie serum i to jest serum, kurczę, poczekajcie, czy ja, tutaj jest firma wypisana?
Nie, ja zapomniałam, jak ta marka się nazywa, ale wiecie, to jest ta koreańska marka. Wybaczcie, może Wam wypiszę, co to za marka i zobaczcie, już jest na końcóweczce, także intensywnie zużywam. Jest naprawdę świetne te serum. Ja je używam na noc. Następnie idzie krem pod oczy i zużycie też już jest tutaj dotąd. Jest to krem z Bandi Well Aging Olśnienie. Jest to rozświetlający krem pod oczy i ja go używam na wieczór z tego względu, że pod oczy używałam na dzień inny krem, ten zaczęłam używać na noc i powiem Wam, że też mi się fajnie sprawdza, więc już został kremem na noc, ale można go używać i na noc, i na dzień. Ja bardzo lubię kremy z Bandi, ogólnie lubię tą markę, więc najczęściej po nie sięgam i podoba mi się pojemność, bo zobaczcie, tych kremów pojemność jest 30 ml. I na koniec idzie krem na noc, który używam. Jest to krem nawilżający do twarzy, bogata konsystencja, doskonały pod makijaż, nawilżenie i ukojenie. I jest to Basiclab. Pisałyście mi, raczej jedna z Was pisała mi, że ten krem jest ciężki na twarz. U mnie sprawdza się świetnie. Na noc naprawdę nawilża moją twarz idealnie. Ja mam twarz cerę mieszaną i po całym dniu noszenia makijażu on naprawdę mnie ukaja moją twarz, moją cerę, ale też używałam go pod makijaż i również fajnie się sprawdził. Oczywiście zbyt wielka ilość, zbyt duża ilość tego kremu sprawi, że on się będzie dłużej Wam wchłaniał lub po prostu nie wchłonie się do końca, więc naprawdę znikomą ilość nakładam, rozmasowuję sobie na twarzy, najpierw troszkę w rękach, później taką, wiecie, tak wklepuję sobie, o, zasłaniałam. Najpierw rozmasowuję w rękach, później sobie tak wklepuję w twarz. No rewelacyjny krem, powiem Wam, i tutaj jest 75 ml. Także tak wygląda moja wieczorna pielęgnacja. Do mycia twarzy wiecie, że używam z Bandi masełko do demakijażu i do tego idzie żel z moją szczoteczką, więc idę robić demakijaż, idę pod prysznic, umyć głowę, wykąpać się i zakończyć ten dzisiejszy dzień, więc też zakończam tego vloga w tym miejscu. Mam nadzieję, że dzisiaj miło ze mną spędziliście czas. Mój mąż właśnie jeszcze teraz próbował chlebek i mówił, że jest pyszny. Jeszcze sobie na kolację zjadł, ja już jadłam wcześniej i mówi, że chyba już nie będziemy kupować chleba, tylko będziemy piekli ten. I powiedział, że jak teraz dodałam słonecznik, to jest o wiele, o wiele smaczniejszy. Także polecam Wam ten chleb. Ja go może jeszcze raz tutaj w tym filmie przepis, znaczy składniki wypiszę Wam pod filmem i naprawdę próbujcie, róbcie. Jest łatwy do wyrobienia.
Ale smak jest naprawdę przepyszny. Jest to chleb z niskim indeksem glikemicznym. Dobrze, moi drodzy. Oho, ho, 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 właśnie, dobrze, moi drodzy, gdzie Wy już uciekacie? Poczekajcie, muszę się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam serdecznie za dziś. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Jeśli tak, to poproszę Was o kciuki do góry, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!